Orzesz kurwa. Idziemy? Tak.
Jeszcze jeden krok. Jeszcze jeden dzień.
Daleko jeszcze? Chyba nie.
Nie boję się. Jeszcze jeden krok, jeszcze jeden dzień.
Na końcu ulicy jest samotny dom. Zajdziemy go. Nie bój nic, młody. Zdobędziemy trochę energii. Widzisz? Widzisz go? Tak. To ten. Kto puka? Patryk albo psikus? Odejdź. Orzesz ty. Odejdź, póki możesz. Dawaj kurwa bateryjkę, ja pierdolę. No co jest? Dawaj kurwa! Odejdź. Chłopaki, psikus!
Znam piach.